Jeśli ktoś mnie nie poznał, to byłem ja. Zgodnie z zapowiedzią ruszamy z Akademią Ninja. Już niebawem wakacje, mam nadzieję, że już będziemy mogli wspólnie razem się pobawić. Przez kilka kolejnych spotkań pokażę Wam, jak przygotować się do obozu ninja. Zrobimy kilka fajnych sztuczek z materiałami dostępnymi u Was w domu, u każdego. Dziś pierwszy odcinek. Jak zamaskować się jak ninja. Pewnie każdy z Was posiada w domu taką oto maskę ninja. To są zwykłe czarne gacie. Ważne, by były czyste, a przynajmniej dobrze wytrzepane. Słuchajcie, z takich oto majtek możemy zrobić super maskę ninja. Jak widzicie, obracam sobie teraz maskę tak, żeby majtki były gumką w stronę szyi i wkładam sobie do jednej z nogawek głowę. W ten sposób. Teraz tylną nogawkę majtek zawijam na głowę i wciągam na szyję. Zakrywam sobie uszy i w tej masce jestem nie do rozpoznania. Powodzenia, poćwiczcie. Kolejnym razem pokażę Wam, jak zrobić bardzo skuteczną mini broń ninja. Do zobaczenia. Znikam.